Witam widzów na moim kanale. Jako że minęło dokładnie dwa miesiące od momentu założenia akwarium, czas pokazać, co jest nowego, co się dzieje, jakie zaszły zmiany. Po tych dwóch miesiącach, jak widać, akwarium wygląda bardzo fajnie, tak przynajmniej ja uważam. Rośliny rosną jak szalone. Pozbyłem się już rogatków, zostały tylko trzy. Także w razie czego będę mógł sobie tam znowu je rozsadzić. Pozostałe chyba z osiem po prostu oddałem znajomym. Przerzedziłem także liczbę gupików, ponieważ mam bardzo dużo narybku. Narybek zostawiłem parę dorosłych sztuk, łącznie sześć. Tak samo oddałem. Dokupiłem w międzyczasie trochę neonów, także łącznie mam w tej chwili coś koło siedemnastu sztuk. Pływają w fajnej ławicy. Może nie jest to jeszcze tak duże akwarium, w którym by było to bardzo widoczne, bo zaznaczam, że łącznie mam około stu dziewięćdziesięciu litrów wody w akwarium w tej mojej kostce plus sump. Akurat tylko przyszedłem z pracy, także rybki świeżo pokarmione. Anubias, jak widać, bardzo ładnie rośnie. Mikrozorium też zaczęło wypuszczać fajne liście. Tutaj dokupiłem żabienicę w dwóch egzemplarzach. Jedno tam druga. Tutaj kolei rozsadziłem Alternatea Splendiva, tak to się nazywa. Czerwona roślina w pierwszym planie. A tam dalej pod tylną ściankę też taką czerwoną to mam Ludwigię. No i pistia. Pistii dostałem sporo. Część oddałem. Rośnie to sobie w takim, w takiej rurce, żeby się nie rozpływało na razie po całym akwarium. Czekam, aż trochę podrośnie, tak żeby można było to po prostu wypuścić i ładnie się poukładało. Mam już przychówek krewetek. Niby są to krewetki Neocaridina, ale takich sztuk typowo czerwonej barwy jest kilka dorosłych, natomiast większość jest albo brązowo umaszczona, albo po prostu różowa. Te maluchy są z reguły koloru różowego. Tutaj akurat widzimy ten czarny kamyk, jak gdyby z białymi cęckami, to, to jest jeden z helmetów.
Gdzieś tam się ukrywa. Kosiarki tradycyjnie też schowane. A to y, moje zbrojniki podrosły, są już ewidentnie większe niż w momencie wpuszczenia miesiąc temu. Na rybku tego y, też jest sporo, ale część już oddałem znajomym, także nie są to już takie duże liczby, jak było. A tu mamy jedną małą krewetkę, teraz może będzie widać. Jedna z mniejszych już urodzonych w tym akwarium. O, tutaj jedna większa sobie pływa. Także krewetek przybywa, są bardzo widoczne. Coś tam zawsze yy, można poobserwować, co się dzieje. Problemów yy, z czystością wody ani z jej odczynem nie mam, ponieważ zamontowałem sobie filtr odwróconej osmozy i za pomocą tego filtra pozyskuję wodę na dolewki. Naturalnie robię podmiany, ale są to nieduże podmiany. Generalnie bawię się tylko w dolewanie. Jeżeli parametry wody są słabe, to wtedy robię podmianę rzędu pięciu litrów, góra dziesięciu. Robię to raz na tydzień. Także woda na chwilę obecną nie jest jakoś tam specjalnie uzdatniana, wymieniana. Naturalnie, poza tym właśnie woda dolewana z odwróconą osmozą. Po usunięciu rogatków zrobiła się przestrzeń, trochę więcej tych rybek teraz widać. Coś tam się dzieje. Rośliny sobie rosną, pewnie trzeba będzie też znowu poprzycinać. Wszystko jest jak moim zdaniem ok. Natomiast w filtrze pod akwarium, czyli w sampie, też zaszły pewne zmiany. No, była to nauka na różnych błędach. I tak to na chwilę obecną wygląda. Wcześniej miałem gąbki w pierwszej komorze filtracyjnej. Teraz no już od długiego czasu, ponad miesiąc, może z pięć sześć tygodni, jest wata. Wata filtruje świetnie, widać zresztą, że są tam na niej jakieś osady organiczne, które są przerabiane przez bakterie. Nie ma tutaj jakiegoś brzydkiego zapachu. W drugiej komorze koraliki ceramiczne, biobale tak zwane, robią, spełniają swoją funkcję, dodatkowo natleniam jednak wodę w tej komorze.
No i dwie gąbki filtracyjne, przez które się przesącza woda spływająca właśnie ze środkowej komory już do, do komory pompy. Pompa jak na razie chodzi ta o mniejszej wydajności, tysiąc siedemset litrów na godzinę. Jest to, jest to pompa Newa. No trochę ją słychać niestety, jest dlatego położona na zwiniętej gąbce, żeby trochę te wibracje wytłumić. Jakichś większych problemów z wyciekami z tą hmm, hydrauliką nie mam, tak jak to zostało już w końcowym etapie wszystko dograne, tak działa od miesiąca. Zaszły pewne zmiany, jeżeli chodzi o działanie tego filtra pierwszego wstępnego, ponieważ wyprowadziłem wodę spływającą z góry z akwarium do dołu tej komory, tak jak tutaj widać to fajkę, kolanko. I woda po prostu przesącza się przez gąbkę do góry i dopiero wypływa w ten sposób do środkowej komory. Wcześniej było to inaczej rozwiązane, moim zdaniem filtracja na chwilę obecną jest dużo lepsza. Także wodę miałem i mam klarowno, na szczęście nie wystąpiły żadne problemy z pierwotniakami. Początkowe problemy z glonami i ze śluzowcem załatwiły za mnie ryby. Po prostu zjadły to, że tak powiem. Druga sprawa, zmieniłem oświetlenie. Pierwotnie miałem zrobione właśnie na L E D-ach mocy, gdzie przeważało światło niebieskie. Teraz mam po prostu zamontowany plafon L E D sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów o mocy sześćdziesięciu watów i to światło palę maksymalnie osiem godzin, nie więcej. Z tym, że jeszcze stosuję taką metodę, że pół tego plafonu można wyłączyć, czyli w ten sposób realizuję wschody i zachody słońca w moim akwarium. Przez część yy, okresu świecenia yy, świeci tylko jeden, jedna część panelu, yy, a potem dopiero się załącza druga. No i dzięki temu, można powiedzieć, no i dzięki rybom naturalnie, problem z glonami zniknął. Są jeszcze jakieś tam niedobitki gdzieniegdzie na roślinach, yy, które nie do ryby po prostu nie dały rady wyczyścić tego. Tutaj widać na tym anubiasie jeszcze na paru liściach coś tam występuje. To są właśnie te dawne okrzemki, których było bardzo dużo. Teraz ich nie ma praktycznie. No tutaj ta kryptokoryna trochę słabo rośnie. Podejrzewam, że to wygryzane pola to są, to jest robota yy, glonojadów.
No, to jedna z moich krewetek żerująca. Akurat większe okazy się pochowały. Tu na rogatku siedzi kolejna. No i można powiedzieć, większość moich krewetek jest w takim ubarwieniu. Gupiki tradycyjnie zawsze czegoś tam szukają do zjedzenia. Coś tam zawsze wybierają na tym dnie. Zostawiłem w tej chwili tylko gupiki o umaszczeniu czarnym, srebrno-czarnym. Wszystkie, które miałem o ubarwieniu pomarańczowym, niestety padły. Ostatniego samczyka oddałem. Może znajomym uda się wyhodować coś tam w innym kolorze. No i tyle to z moich nowości, z mojego akwarium. Dziękuję za uwagę. Życzę miłego dnia. Do widzenia.